Patrzcie, ile mamy na zarybienie do stawu.
O tak o, o.
Piękne. Korzystając z tego, że zarybiam mały staw, złowiłem troszeczkę innej ryby niż płotka. Złowiłem dużo wzdręgi. W zasadzie złowiliśmy z tatą dużo wzdręgi, troszeczkę uklei. Chyba tam dwa okonie są. I postanowiłem, że te ryby również zabiorę i wpuszczę je do tego stawu. Mimo że mam te ryby w tym stawie, oprócz uklei, to postanowiłem, że zabiorę, wpuszczę i zarybię ten większy staw. I rybki te posłużą głównie jako pokarm dla drapieżników. Oczywiście fajnie by było, żeby się rozmnożyły, ale raczej jest to wątpliwe. No, ukleje to jednak drogi za bardzo nie przeżyły. Bardzo słaba ryba, bardzo mało odporna na wstrząsy.
Zgasł.
I, i nie wiem, czy, czy ta ukleja jeszcze odżyje coś, czy nie, ale mimo wszystko ją wpuścimy. Najwyżej ją pozabieram. Akurat w przypadku uklei to się tego spodziewałem, że tak będzie. No i po prostu te inne rybki teraz, teraz wpuścimy. Patrzcie, jaki okoń się trafił. O! W zasadzie okoń gdzieś tam uciekł głębiej do wiadra. Oczywiście wzdręgi są wymiarowe. Łowiliśmy dzisiaj na P Z W, więc wymiar ochronny obowiązuje. Wzdręgi są wymiarowe, jest ich około, no trudno mi powiedzieć, bo ich nie liczyliśmy, ale myślę, że około sześćdziesięciu, myślę, że gdzieś około sześćdziesięciu sztuk. O, patrzcie, nawet jest ten okoń. Okonek taki, nie wiem, dwadzieścia, a może jeden centymetr. No i wzdręgi, tam nawet kilka płotek tutaj wrzuciliśmy. O, są i ukleje w lepszym stanie. Nie no, te wzdręgi to fajnie, pewnie latem będziemy je łowić. Niektóre już nawet fajne. Puszczam wszystkie rybki razem, po to by zbiły się w stado i miały jakąś szansę przeżycia. A jak to będzie, czy przeżyją, czy nie, dowiemy się latem. No, mamy dzisiaj bodajże ósmego kwietnia, więc rybki troszeczkę potrzebują czasu, żeby się zaaklimatyzować. Ja widzę te pojedyncze ukleje, a może, może niektóre wstaną, przeżyją, a niektóre no niestety nie dadzą radę, ale no zobaczymy. No widzę tam przewracają się, ale odżywają. Myślę, że połowa powinna odżyć.
Dobra, zwijamy się i ciśniemy na drugi staw. Będziemy zarybiać ten drugi staw. I ten drugi staw, mały staw zarybimy płotką, nie wiem, mamy jej nawet około dziesięć kilo różnej wielkości, więc nie tracimy czasu, gdyż rybki są tam w wiadrze, w wiadrach. No i czekają na swoją kolej, więc zwijamy się i idziemy na drugi staw. Także patrzcie, rybek jest naprawdę bardzo dużo. Sztukowo płotek jest około dwustu sztuk, może nawet więcej. Piękne, grube płoteczki przed tarłem. Patrzcie. No i zaczynamy zarybiać. Zaczynamy porządnym zarybieniem mojego nowo wykopanego stawu. Wody jeszcze trochę brakuje, ale niedługo ją dopompuję i będzie na maksa.
Hmm.
Także piękne zarybianko. Patrzcie, niektóre płoteczki naprawdę piękne są. Przede wszystkim ta to jest wypas. Taka trzydziesteczka.
A jak poszło, ty.
Także kurde, nie wiem, czy to by był dobry pomysł. Troszkę tym rybom <laughs> zaraz będę je łapał i przerzucał, aby ich nie podeptać. No chodź, weźmiemy tą dużą. A patrz, chyba coś się nadchlapnęło tam.
Mhm.
No to pewnie z tych, z tych malutkich rybek, które im nakręcałem. No dobra. Tu troszeczkę podejdziemy, te, te inne wpuścimy tutaj bliżej już, żeby miały. O, tu mają trochę głębszą wodę. I tak wyglądają płoteczki. Te w idealnej kondycji wszystkie. Tamtym troszeczkę tam, tamte trochę ciaśniej miały, ale fajnie się rozchodzą. Widać, jak się rozchodzą.
Ale dużo ryb jest.
Te tutaj troszeczkę mają za płytko, ale będę musiał je poprzerzucać.
Ale dużo ryb masz, aż tyle ci chodzi, że...
Trzeba je chyba przerzucić, zanim czapla tu przyjedzie. Przyleci. Teraz będę wiedział, że jak zanęcę, to będę miał branie płotki. Ale oczywiście pierwsze łowienie płotek pewnie latem.
Kurde, no chciałem, żeby tak fajnie się rozeszły, a tu trochę za płytko mają. Piękne płocie do stawu. No już wyszedł, już coś tam siedzi. No i proszę, jest płoteczka do stawu. Grubiutka, przed tarłem.
No dobra.
Także łowimy, łowimy ryby do stawu.
Na obiad.
Duża, duża siatka do małego stawu, sama płotka, mniejsza siatka, wzdręgi, ukleja, to pójdą do dużego stawu.
Na zanętę.
Na pokarm.
O kurczę, no. O, o,
No to dobra płoteczka.
o, idź, ładnie. Dobra. Szkoda, żeby to...
Do góry.
Masz, znowu taka ładna.
Mhm. Patrzcie, jaka fajna rybka, płoteczka.
Damy sobie radę, jak coś to Dobra, to teraz
No i tak jesteśmy na kanale mazurskim. No, tutaj wiadra muszę napełnić wodą i zaraz będziemy wyciągać. No i dobra. Patrzymy, ile wzdręgi idzie do tego większego stawu. Tu wzdręgę i ukleję przerzucaliśmy. Efekt około pięciogodzinnego łowienia. Patrzcie, ja pierdzielę.
Zobacz, jakie ładne wzdręgi.
Dobra, przesypuj to, żeby nie brać tego w, nie, nie brać tego w rękę.
To weź tako.
No ładnie, ładnie to wygląda. Kolorowo.
O.
Wzdręgi mamy mierzone, wymiarowe.
Jeszcze duży, widzisz?
No dobra, wyciągamy płotki.
Tu będzie najwięcej.
Widać w tym koszu. Ciśnij na razie do dużego, bez różnicy zresztą.
No weź taką, masz. Tu.
Patrzcie, ile mamy na zarybienie do stawu.
O tako, o.
Piękne, dobra.
Jak sypać?
No syp, syp. Tak najpierw do dużego syp większość.
Weź, weź tako na brzeg.
Nie wiem, dobra, bierz. Nie wiem, jeszcze tutaj dwie.
Chyba jedna spadła.
Nie wiem, czy to wszystko, czy nie wszystko. Ta to nie przeżyje. No i dobra. No i długa.